Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z Reserved i ja mam na sobie już pierwszą stylizację. Od razu przechodzimy do działania, słuchajcie. Mam na sobie taką bluzkę ładną bawełnianą. Ona jest tutaj zawiązywana na trzy troczki. To nie jest dla pisu, to jest faktycznie tutaj wiązanie. Ona jest tutaj ażurowa i tak bardzo ładnie wyszywana w takim kolorze beżu. Ona jest śmietankowa, ma też bardzo ładny rękaw, bardzo ładnie leży i ja mam na sobie rozmiar M i na dole mam spodenki takie jeansowe w rozmiarze 40. Są z takim stanem do pępka. Bardzo fajne, mają bardzo ładny kolor. Ja już je chyba kiedyś mierzyłam, ale w za dużym rozmiarze. Bardzo fajnie się prezentują. One kosztują 90 zł. Bardzo fajne. I do tego dobrałam sobie właśnie espadryle. Ja mam na sobie rozmiar 40. Ładnie wyglądają, ale są bardzo płytkie, z pięty spadają, więc tu generalnie nie polecam. Natomiast wyglądają bardzo ładnie, ale klapią, jak klapki normalnie. Więc to jest pierwsza propozycja. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi się ta bluzka bardzo podoba. Wydaje mi się, że bardzo fajnie wygląda. Jeszcze Wam się tutaj odsunę w całości. No dajcie znać, co myślicie. W międzyczasie przeniosłam się do swojej ulubionej przymierzalni. Znalazłam coś takiego na strój kąpielowy i chciałam w ogóle zobaczyć, jak to wygląda. Dramat, to jest w ogóle takie haftowane, to się nie rozciąga, to jest jakiegoś takiego materiału, no jakby to babcia Wam to zrobiła. Oczywiście wszystko prześwituje, ja mam tutaj tylko bieliznę, więc to jest ewidentnie na strój kąpielowy. Ja mam górę i dół M i nie wygląda to dobrze. Nie jest to też wygodne, ta guma się tutaj wbija, to tutaj tak dziwnie wszystko odstaje. Nieładne to jest. Dół kosztuje 90 zł, góra kosztuje 80. No myślę, że nie warte. Myślę, że znajdziemy coś dużo, dużo fajniejszego. Zdałam sobie sprawę, że zebrałam do przymierzalni praktycznie same komplety spodenki z koszulami i mam wrażenie, że tego jest w ogóle najwięcej. Mam tutaj kilka sukienek, natomiast takich zestawów jest najwięcej. Myślę, że to jest bardzo wygodne, bo wiemy, co na siebie założyć, ale też te elementy możemy nosić osobno. I ja mam na górze koszulę, ona kosztuje 150 zł, na pewno jest z naturalnego materiału. Jest bardzo ładnie tutaj wykończona, na guziczki zapinana, ma fajną długość rękawa do łokcia i na dole są spodenki. Te spodenki są z wyższym stanem, ja mam zarówno górę, jak i dół M-kę i one są na mnie dobre. Te spodenki tak tutaj odstają, tu są prosto i odstają. Nie wiem dlaczego. Wszystko mierzę do tych espadryli. Odsuwam się Wam dalej, żebyście mogli zobaczyć w całości. To jest taki bardzo ładny, ciemny, niebieski kolor i wyszywane to jest wszystko białą nicią. Fajnie się to prezentuje.
Dajcie znać, czy Wam się podoba. Wydaje mi się, że okej. Ale powiem Wam, że te buty są tragiczne. Zrobię dwa kroki i to po prostu robi się z tego klapek. Nie polecam. Tu mamy do czynienia z czymś dziwnym. Wydawało mi się, że jest w tym potencjał, będzie to wyglądało fajnie, a nie wygląda. W ogóle mam wrażenie, że teraz Reserved. Jak byłam ostatnio zachwycona Reserved, to teraz te rzeczy są jakieś takie nieskrojone. Co prawda materiał jest świetny, dlatego że jest tutaj muślin i to jest tutaj tak ładnie wyszywane, ma czarne guziczki. Spodnie są z wyższym stanem, ale spójrzcie, te wielkie kieszenie tak dziwnie tutaj prześwitują. Tu jest taki rozpierdek, bardzo prześwitujący spodenki generalnie, wszystko widzicie, metki, wszystko widzicie tutaj. No jest jedna kieszonka, no i te spodenki w ogóle nie leżą. Czuję się w tym jak po prostu w jakiejś piżamie, może troszkę bardziej <laughs> ekskluzywnej, ale jednak w piżamie. A to jednak jest pułapka, jeżeli chodzi o takie komplety, bo trzeba właśnie uważać z tym, żeby nie czuć się i nie wyglądać jak w piżamie. W dodatku nie jest to najtańsze, bo jest to... Czekajcie, ja tu w ogóle mam eski i górę i dół to jest eska, więc to dosyć spore. 150 zł i spodenki pewnie też coś koło tego. Czekajcie, już wam powiem. Już będziemy wszystko wiedzieć. Tak, spodenki 130. Uważam, że to nie jest warte tej ceny. Uważam, że za tą cenę można się tutaj zdecydowanie lepiej ubrać. Nie wiem, czy ja dzisiaj wyjdę stąd zadowolona, żeby mi chociaż jedna rzecz tutaj pasowała. Widziałam wielki potencjał w tej sukience, bo bardzo spodobał mi się kolor. Dodatkowo jest to kolekcja premium, czyli ona jest z lnu i uwaga, ja mam XS i ona jest dobra i absolutnie nie jest za mała. Tutaj ma gumkę, natomiast tu kolejna rzecz, która się robi, jeżeli są dwie gumki, tu się tak dziwnie marszczy, nieładnie to wygląda. Rękawek jest fajny, długość jest taka do połowy łydki, ale ja w tej sukience, powiem wam szczerze, czuję się jak swoja własna ciotka, więc no nie, może... No nie, kolor jest przepiękny, bo będzie ładnie wyglądał i blondynką, i do ciemnych włosów, ale no nie wiem, może jakby to przeciął jakimiś trampkami. Ale no nie, w ogóle podkreśla mi brzuch, którego ja nie mam takiego brzucha w ogóle. No nie wiem, nie podoba mi się to. I kosztuje 200 zł. Jestem wielką krewetką, słuchajcie. Fajne to jest, fajne to jest. I duże, dlatego że ja tutaj na górze mam eseczkę i ona jest dosyć spora. Nie wiem, ile kosztuje, za chwilę Wam powiem. Ma tutaj rozcięcie, no jest właśnie w takim kremowym kolorze w krewetki. Krewetki są ok. Spodnie są tutaj na gumce, też można sobie tutaj ściągnąć i ja mam tutaj spodenki, jeżeli chodzi o spodenki, to rozmiar M. Mają bardzo fajną długość, mają kieszenie. Spoko.
Się lepiej prezentuje niż ten biały komplet, zdecydowanie. Dajcie znać, co myślicie. Ciekawy jest ten rękawek. W lumpeksie można dostać mnóstwo na męskim dziale takich koszul. Co wy o tym myślicie w ogóle? Ale myślę, że jako komplet do klepeczek tak na lato, na luzie. Spoko, zaraz wam podam cenę. Poczekajcie, może ja się tutaj dostanę do nich. Czekajcie, ja to zawsze sprawdzam, nie pamiętam potem. 120, a góra kosztuje, nie powiem wam, o, tu jest metka. Uwaga, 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 140. Dużo. Dużo. Dobra, jest coś, co w miarę mi się podoba i jest to sukienka. I ta sukienka ma taki ładny, kremowo-beżowy kolor, natomiast też trzeba ją nosić bez biustonosza, to od razu mówię. Dlatego, że ona tutaj jest dosyć ciasno. Ja musiałam ściągnąć ten biustonosz. Tutaj jest pod biustem gumeczka, ma taki bardzo ładny wzór i w taki sam wzór, albo bardzo podobny jest też komplet, oczywiście spodenki i koszula. Mam tutaj też taką torebeczkę słomianą. Kosztuje 119 zł, ale ma takie uszko tylko. Nie ma dłuższego, więc jak kto lubi, ale fajna taka do letnich stylizacji, ale może sobie ją odłożymy. A co do sukienki, jest do kostki, jest długa i tył jest odkryty całkowicie. Więc tutaj jest gumeczka, natomiast właśnie tutaj idą dwa paseczki, które są ramionczkami i ona bardzo ładnie tutaj wygląda. Natomiast tak jak mówię, trzeba ją nosić bez biustonosza, bo inaczej, no tutaj są gołe plecy, no to tu nie ma w ogóle dyskusji na ten temat. Zapewniam Was, że dzisiaj nic słodszego nie zobaczycie. Jest to coś, co mi się bardzo podoba, no i to jest oczywiście jak najbardziej w moim klimacie, bo dlaczego? Dlatego, że jest różowa. I mam na sobie koszulę i ona jest w większości bawełniana z domieszką lnu i ona kosztuje jakieś 150 zł. Ja mam rozmiar L, ale spójrzcie, jakie ona ma tutaj piękne rękawki. Ona ma tutaj takie wiązanie. Pięknie to wygląda, słodko, dziewczęco. Jest zapinana na guziczki, jest dosyć długa, ale uwaga, do tego są spodenki. Ja mam te spodenki tutaj w rozmiarze chyba M. Czekajcie, ja wam zaraz powiem, bo nie pamiętam. Ja mam tutaj tak, emeczki. One kosztują stóweczkę i one mają tutaj taką, słuchajcie, falbanunię. No, wyglądają przesłodko. Jest jeszcze chyba granatowy kolor i cytrynowy. Uważam, że wygląda to mega sweet i na żywo to wygląda ładniej niż tutaj w kamerze, mam wrażenie. Bardzo słodko to wygląda. Tutaj te spodenki są właśnie tak wycięte. Można sobie tutaj tą jedną część wsadzić tutaj do tych spodenek. Czekajcie, ciężko tak jedną ręką tutaj cokolwiek zrobić. No ale wiecie, o co mi chodzi. Tutaj jakoś tak poukładać, żeby te spodenki było widać. No wydaje mi się, że bardzo ładny komplet. Ślicznie wyglądają te rękawki. I to jest taki odcień różu, który idzie w taki trochę lila. To jest taki bardzo Chłodny odcień różu. Ja na przykład bardzo taki lubię i wydaje mi się, że wygląda to pięknie, ślicznie i w ogóle na lato jest petarda. To jest dzisiaj mój faworyt. Dajcie znać, co wy myślicie. Mam tu taką sweterkową sukienkę, ale poprzednio mierzyłam chyba ładniejszą, taką czarno-kremową. Ta jest mimo wszystko, mimo tego, że w moich ulubionych kolorach, to te paski są w nieodpowiednich miejscach, mam wrażenie. Ja wam się tutaj odsunę, ona jest bardzo długa. Ja przypominam, że mam 1,72 m, więc na niższe osoby będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długa. Podkreśla wszystko, czego nie chcemy podkreślać. No i te paski nam, no mi się to nie podoba jakoś specjalnie. Ona jest, wiecie co, dziergana, kosztuje 180 zł i jest w 100% z bawełny, więc to jest plus. Natomiast ona jest dosyć taka, wiecie co, mięsista i gruba. No nie wiem, na lato, na upał myślę, że nie do końca, ale na wieczór gdzieś, wiecie, po promenadzie się przejść, dlaczego nie? Nie jest to jakiś mój faworyt. Uważam, że jest dużo więcej fajnych tego typu sukienek. Ta nie należy do moich faworytek niestety. Dajcie znać, co myślicie. Fajnie, że tutaj ma właśnie też takie kwiatuszki wyszywane tu i tutaj, ale no nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Nareszcie mam coś super, słuchajcie, jestem w tym komplecie zakochana. Przepięknie wygląda. Zarówno góra, jak i dół fajnie wygląda, chociaż ja tutaj musiałabym popuścić sobie górę, ale nie chcę tego rozwiązywać, dlatego że ja biust gdzieś mam tutaj, a ta miseczka jest po prostu dużo wyżej. Musiałabym sobie to po prostu tutaj na górze poluzować. Ja mam tu rozmiar M i kosztuje 80 zł. I ona tutaj z tyłu ma gumeczkę. I tak jak mówię, jak ja bym sobie to tutaj poluzowała, zeszłoby to troszeczkę niżej i wyglądałoby to jeszcze lepiej. Natomiast na dole mam spodnie i spodnie są również w rozmiarze M, ale są przepiękne. One są bardzo długie. Ja kocham długie spodnie, kocham za długie spodnie. Ja mogę nimi włóczyć. Nie ma nic dla mnie gorszego <laughs> niż za krótkie spodnie. I te są przepiękne. Bardzo ładnie się układają, mają przepiękny fuksjowy kolor i one są... Tutaj jest chyba w większości wiskoza, z tego co mi się wydaje, jak sprawdzałam na metce. Spodnie kosztują 140 zł, więc wydaje mi się, że komplet jest przepiękny. Pięknie się te spodnie układają, mają tutaj zrobione zaszewki, tu są na gumeczce, ładnie zakończone. Wydaje mi się, że po prostu wyglądają prześlicznie. Cały komplet się bardzo ładnie prezentuje i też właśnie można je założyć do sandałów, do sportowych butów. Wydaje mi się, że do wszystkiego będą fajnie wyglądały, ale naprawdę są długie, spójrzcie. Ja nimi tutaj lekko powłóczę, a przypominam, mam 1,72 m, więc nie mało. Bardzo fajne. Fajnie też, że tutaj mimo tego, że to jest krótki top, to te spodnie są na tyle wysokie, że tutaj tego brzucha jest minimalnie widać i dla mnie idealnie do zaakceptowania. Bardzo fajny komplet na lato i ma przepiękny kolor fuksjowy. I wydaje mi się, że w ogóle coś takiego też można by było założyć na jakieś różnego rodzaju uroczystości, ale tu koniecznie trzeba obniżyć ten biustonosz. Zobaczcie, gdzie no nie mam tutaj biustu tam, gdzie <laughs> powinien być i temu się to tutaj tak marszczy. Ale właśnie uważam, że też na jakieś takie imprezy, wiecie, w ogrodzie, urodziny czy coś. Piękny, piękny. A jeśli ktoś się nie załapał na sukienkę, którą ja mam z Zary w kolorze różowym, albo nie chciał różowego, tylko inny kolor, to informuję, że w Reserved są trzy kolory takiej sukienki i są ulepszone o kieszenie. Można sobie tutaj wsadzić rękę w kieszeń. No mi trochę w tej różowej, powiem Wam szczerze, brakuje kieszeni. Ja mam tutaj rozmiar M i ona chyba kosztuje 150 zł, nie, 140 zł. I jest, powiem Wam, krojowo identyczna jak ta moja z Zary, natomiast ma troszeczkę inny materiał, bo ten jest taki bardziej marszczony, natomiast też jest bardzo ładny. Układa się równie ładnie jak ta moja z Zary. Ma taką samą długość, więc jak ktoś chciał i szukał czegoś właśnie podobnego, ale w innym kolorze, to jest w Reserved. Jest jeszcze w takim kolorze, o, tu ktoś zostawił w ogóle. Tylko to jest XL, nie przymierzam. W takim bordzie i jeszcze w jakimś jednym kolorze. Także jak coś, daję znać, że są. Naprawdę są fajne. Ja tą swoją z Zary uwielbiam, kocham, chodzę w niej, jak tylko jest ciepło, jak jest ciepło. Bardzo ładna i ten niebieski też jest taki bardzo komplementujący. Mam wrażenie, że w kamerze wygląda na ciemniejszy niż jest na żywo, bo na żywo to jest taki błękicik, a tutaj kamera troszeczkę przekłamuje jego kolor. Na sam koniec pokażę Wam koszulę, która też wpadła mi w oko. Ja mam na sobie swoje dżinsy, ale stwierdziłam, że jeszcze sobie właśnie przymierzę tę koszulę. W tym roku cytryna jest po prostu wszędzie, w dekoracjach do domu, w ubraniach i urzekł mnie strasznie ten wzór, dlatego że to są takie wyszywane tutaj cytrynki na tej koszuli. Ja mam tutaj rozmiar L i kosztuje 150 zł, ale to nie jest len, mimo tego, że można by stwierdzić na pierwszy rzut oka, że jest lniana. Ona jest w większości bawełniana i ma tylko 8% domieszki lnu, ale uważam, że jest bardzo fajna, ładna i te cytrynki nie są takie, wiecie, mocno cytrynowe, żółte, <laughs> tylko są takie właśnie zgaszone. Bardzo fajna ta koszula. Ja mam właśnie tutaj rozmiar L i fajnie właśnie będzie wyglądała do krótkich spodenek, do jeansów. Fajna. Ja kończę ten film, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górze i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominął Was żaden kolejny film. Widzimy się w następnym. Pa, pa!